Cześć, z tej strony Jadwiga Jędrzejewska. Witam serdecznie na moim kanale JaDźwigam. Za chwilkę będziecie mieli okazję obejrzeć mój pierwszy trening siłowy. Będzie to trening nóg. Nie ukrywam, moja ulubiona partia, co mogliście już zauważyć przy, przy ostatnich filmikach. No, mam dosyć silne nogi. Dobrze mi idą. Tak się nie chwalę, ale dobra. Ostatnio troszeczkę mało było na YouTubie, mało się działo na moim kanale, ale to tylko i wyłącznie z tego powodu, że musiałam obronić moją pracę licencjacką. I z tego miejsca pragnę podziękować jeszcze raz mojemu promotorowi. Jeżeli mnie ogląda, serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania mojego treningu nóg.
Martwy ciąg sumo. Zaczynam od pustego gryfu. Jak widzicie, przyjmuję pozycję. Obserwuję, czy odpowiednio ustawiły mi się kolana i plecy. I przechodzę do powtórzeń z pustą, z pustym gryfem. Z pustym gryfem możecie zrobić trochę więcej powtórzeń, żeby jeszcze dogrzać ciało, żeby przyzwyczaić się też, przypomnieć sobie technikę. Automatycznie wtedy już kolejne serie będą w Waszym wykonaniu na, par-, na pewno bardziej pewne. Ja zwykle o tym nie zapominam, ponieważ starałam się teraz robić akurat progresję ciężaru w ostatnich treningach, dlatego, dlatego bacznie pilnuję techniki. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Zarzut sztangą i przysiad.
Tego ćwiczenia jeszcze się uczę, także jeżeli ktoś zauważy jakieś mankamenty, śmiało może pisać komentarze. Ja nigdy nie trenowałam crossfitu, a jest to, wiem, że jest to takie typowe ćwiczenie, które jest wykonywane w crossficie. Także chętnie, jeżeli ktoś ma jakiś <laughs> zarzut do mojego zarzutu bądź do przysiadu, chętnie, chętnie posłucham jego uwag. Na, na gryfie mamy trzydzieści pięć kilo i póki co nie podwyższam obciążenia. Staram się, żeby ćwiczenie było wykonane w miarę dokładnie. Żeby już Wam nie przynudzać, akurat tego ćwiczenia, z tego ćwiczenia Wam pokażę tylko jedną serię. Jest to, jest to ćwiczenie w serii łączonej, e, goblet squaty plus unoszenie bioder z talerzem. Na goblet squat biorę sobie kettlebell, ketla szesnaście kilo i na unoszenie bioder kładę sobie dziesięć kilo. Na koniec oczywiście brzuch. O. Akurat na tym treningu drugi raz w życiu prawdopodobnie, drugi raz w życiu miałam w dłoniach kółeczko, które mi się strasznie spodobało. Brzuch mnie bolał potem parę dni, ale polecam. Mimo wszystko polecam. Jak widzicie, robię to na ugiętych nogach, ponieważ jeszcze, jeszcze nie mam na tyle siły, żeby wykonać to ze stania. Żeby wykonać to ćwiczenie ze stania. Wracając, staram się skulić pod siebie. Tak jak podczas ćwiczenia, które się nazywa Allachy. Na pewno wykonywaliście na wyciągu górnym. Drugie ćwiczenie na brzuch, dokładniej na mięśnie skośne.
W siadzie ugiętym na trickboardzie. Jak widzicie, wałek jest ułożony równolegle w stosunku do trickboardowej deski. Bardzo fajne ćwiczenie, jeżeli chcecie uaktywnić właśnie mięśnie, mięśnie skośne brzucha. Buja Was na boki na początku niesamowicie, <laughs> jeżeli macie słabe mięśnie, słabe, słabe wyczucie w ogóle funkcjonalne. Tutaj czucie, dokładnie czucie głębokie, proprioceptywne, ale później z czasem, o, jak widać na załączonym obrazku, można dojść do tego, że będzie, będzie to ćwiczenie wyglądało troszeczkę w inny sposób. Zamiast siadu ugiętego, siad równoważny. Po każdym treningu siłowym zwykle wykonuję krótką tabatę. osiem rund, dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami. Na zmianę akurat tutaj wykonywałam prawą, lewą nogą, kopnięcie proste, yy, które się wywodzi z capoeiry. Nazywa się martelo. No po brzuchu troszeczkę daje jeszcze dodatkowo, jeżeli, jeżeli chcecie jeszcze bardziej zmęczyć wasz brzuch po, po całym treningu, po, po dodatkowych brzuszkach, to warto jest sobie właśnie wykonać takie ćwiczenie, w których będziecie aktywnie używali tych mięśni. Z mojej strony dla Was na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój trening. Teraz postaram się jak najszybciej nagrać kolejny, żebyście mieli co oglądać, żebyście mieli czym się mobilizować do dalszych ćwiczeń. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę i w dół i zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.